Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada po raz trzeci pod ciężarem krzyża.
Do szczytu Kalwarii było już nie więcej niż kilkanaście kroków. Tak blisko, a równocześnie tak daleko. Skrajnie wycieńczony Pan Jezus po raz trzeci osunął się na ziemię. Omdlenie trwało dość długo. Gdy wróciła świadomość, tym trudniejsze do zniesienia były kierowane w jego stronę przekleństwa i wyzwiska, tym bardziej bolesne były szarpania ze strony żołnierzy, ale także tym silniejsze było w nim przekonanie, że po raz kolejny trzeba się dźwignąć, pokonać ostatni odcinek drogi i otworzyć się na zbliżającą się śmierć.
Jakżeż nieoczekiwane i zaskakujące dla uczestników modlitwy Anioł Pański na placu Świętego Piotra w Rzymie w niedzielę dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku było wyznanie Jana Pawła drugiego. Chciałbym wyrazić dziś przez Maryję moją wdzięczność za dar cierpienia. Zrozumiałem, że ten dar był potrzebny. Zrozumiałem wtedy, że mam wprowadzić Kościół Chrystusowy w trzecie tysiąclecie przez modlitwę i wieloraką działalność, ale przekonałem się później, że to nie wystarcza. Trzeba było wprowadzić go przez cierpienie, przez zamach trzynaście lat temu i dzisiaj przez tę nową ofiarę. Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego w tym roku, w roku rodziny? Właśnie dlatego, że rodzina jest zagrożona, rodzina jest atakowana. Także papież musi być atakowany, musi cierpieć, aby każda rodzina, by cały świat ujrzał, że istnieje Ewangelia, rzecz można, wyższa. Ewangelia cierpienia, którą trzeba głosić, by przygotować przyszłość, trzecie tysiąclecie rodzin, każdej rodziny i wszystkich rodzin.
Jan Paweł drugi miał już za sobą prawie szesnaście lat swego Piotrowego posługiwania. Zostało mu ich jeszcze prawie jedenaście. Przeszedł zatem, zdążając za Chrystusem i dźwigając swój krzyż, niemało już drogi, ale też niemało jeszcze przed nim tej drogi zostawało. Dotychczasowa naznaczona była wielkim cierpieniem. Zaczęło się od zamachu na jego życie w dniu trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Przeszedł wtedy skomplikowaną i bardzo długą operację w Poliklinice Gemelli, która stała się odtąd, jak sam to kiedyś żartobliwie określił, jego trzecim Watykanem, po samym Watykanie i po Castel Gandolfo. Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku jako papież przebywał w niej jeszcze cztery razy. Za pierwszym razem było to w dniach od dwunastego do dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w konsekwencji pojawienia się początków choroby nowotworowej. Za drugim razem drugiego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w związku z badaniami kontrolnymi, które na szczęście nie wykazały istnienia w jego organizmie żadnych nowych komórek rakowych. Za trzecim razem tego samego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku w dniach od jedenastego do dwunastego listopada, kiedy to podczas audiencji dla uczestników konferencji F A O w Rzymie potknął się i upadł, czego następstwem stało się zwichnięcie prawego barku, który trzeba było w poliklinice nastawić, a prawą rękę na okres miesiąca unieruchomić na temblaku. Za czwartym razem przybył do Polikliniki Gemelli pod koniec kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, gdyż na skutek upadku w łazience swego apartamentu złamał szyjkę kości udowej, a sam pobyt w niej trwał prawie cały miesiąc, ponieważ Ojcu Świętemu wstawiono wówczas protezę stawu biodrowego. W międzyczasie pojawiły się pierwsze objawy choroby Parkinsona. Papież wrócił ze szpitala w piątek dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a już dwa dni później mówił podczas modlitwy Anioł Pański o konieczności podjęcia przez niego i głoszenia światu Ewangelii cierpienia. Jan Paweł drugi w pełni świadomie podejmował to, co w liście do Kolosan wyraził święty Paweł Apostoł. Teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony w moim ciele dopełniam braki udręk Chrystusa dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół.
Dla papieża nastał czas, gdy Chrystusową Ewangelię przyszło mu głosić także w tym szczególnym wymiarze, wymiarze cierpienia. Tym osobistym doświadczeniem dzielił się z ciężko chorym księdzem profesorem Józefem Tischnerem, pisząc w liście z trzeciego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, niemal dokładnie na rok przed jego śmiercią. Cierpienie ludzkie, cierpienie nieoczekiwane, cierpienie, które mówi Bogu dlaczego, to Księga Hioba. Rozmówcy Hioba źle odpowiadali na jego pytania. Odpowiedzi adekwatnej udzielił dopiero Chrystus. Między pytania Hioba a odpowiedź Chrystusa została też od jakiegoś czasu wpisana Twoja egzystencja, księże Józefie. Wszyscy, którzy Ci w jakiś sposób towarzyszą na tym etapie, ja także do nich staram się należeć, wiedzą, że nie mogą dawać odpowiedzi podobnych do rozmówców z Księgi Hioba. Staramy się więc zachować pełne głębokiego przejęcia milczenie i prosimy Chrystusa, aby On sam mówił, bo On tylko ma słowa życia wiecznego. Przed rokiem dwutysięcznym Jan Paweł drugi raz jeszcze przebywał w Poliklinice Gemelli. Było to w dniach od szóstego do piętnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w związku z zabiegiem usunięcia wyrostka robaczkowego. Pogłębiały się jednak dolegliwości związane z postępującą chorobą Parkinsona. Tego cierpienia się ani nie bał, ani się nie wstydził. Choć coraz bardziej stawało się ono dla niego osobiście bolesne, a dla świata coraz bardziej dostrzegalne. Poprzez chorobę Parkinsona tracił powoli to, czym wcześniej zadziwiał cały świat. Coraz bardziej gasł jego wspaniały, silny głos, którym porywał wielkie rzesze ludzi na wszystkich kontynentach. Z coraz większym też trudem mógł się poruszać. On, wspaniale wysportowany mężczyzna, do niedawna jeszcze udający się na narciarskie wyprawy w Alpy. Teraz nawet pokonanie jednego stopnia o własnych siłach, bez pomocy innych ludzi, wiązało się z ogromnym bólem. A jednak postanowił zmierzyć się z nim, niejako powtarzając, choć tylko w części, ostatni odcinek drogi krzyżowej Pana Jezusa od miejsca jego trzeciego upadku aż po szczyt Kalwarii. Było to w niedzielę dwudziestego szóstego marca dwutysięcznego roku, w ostatnim dniu jego pielgrzymki do Ziemi Świętej. W godzinach południowych sprawował mszę świętą w grobie Chrystusa.
a zarazem w miejscu jego zmartwychwstania. Po niej spożył obiad w siedzibie Patriarchatu Łacińskiego w Jerozolimie. Stamtąd miał się udać już na lotnisko. Nieoczekiwanie zażyczył sobie, by raz jeszcze udać się do Bazyliki Grobu Pańskiego. Tam samodzielnie, bez pomocy innych, pośród ogromnych trudności i bólu, wspinał się bardzo stromymi schodkami od posadzki bazyliki do miejsca, gdzie ukrzyżowano Pana. Leżąc krzyżem, przez godzinę modlił się w miejscu, gdzie wzniesiono krzyż, in quo salus mundi pependit, na którym zawisło zbawienie świata. Wtedy zmierzył się z tym odcinkiem ziemskiej drogi Chrystusa niejako fizycznie. Wiedział jednak, że zapewne już niedługo przyjdzie mu zmierzyć się z tą drogą w sposób duchowy. W dniach od czternastego do piętnastego sierpnia dwa tysiące czwartego roku odbył swoją ostatnią pielgrzymkę zagraniczną do Lourdes. Przybył tam nie dlatego, by uskarżać się na swój los, ale aby prosić Maryję o wsparcie dla siebie i o łaskę jej bliskości na trudne chwile, z których nadejścia nader dobrze zdawał sobie sprawę. czternastego sierpnia, tuż po przybyciu do cudownego miejsca, powiedział do chorych: Jestem z wami, drodzy bracia i siostry, jako pielgrzym zdążający do Maryi Dziewicy. Przyłączam się do waszych modlitw i podzielam wasze nadzieje. Podobnie jak wy, przeżywam okres życia naznaczony cierpieniem fizycznym, jednak nie mniej owocny w przedziwnym zamyśle Boga. Tego samego dnia, po południu, przewodniczył modlitwie różańcowej. Wszystkich zebranych uderzyły słowa, którymi rozpoczynał, a następnie którymi kończył swoje przemówienie. Kiedy klękam tu przy grocie Massabielskiej, ze wzruszeniem odczuwam, że dotarłem do kresu mojej pielgrzymki. Ta grota, w której objawiła się Maryja, jest sercem Lourdes. Zwracając się do Najświętszej Maryi Panny, mówmy za Bernadettą. Moja dobra Matko, zmiłuj się nade mną. Całkowicie oddaję się Tobie, abyś ofiarowała mnie swojemu drogiemu Synowi, którego pragnę kochać całym sercem. Moja dobra Matko, spraw, aby moje serce całe płonęło dla Jezusa. Niegdyś za Ludwikiem Maria Grignion de Montfort, a teraz za Bernadettą, całkowicie oddawał się Maryi. Raz jeszcze potwierdzał swoje wobec niej totus tuus.
Pół roku później, pierwszego lutego dwa tysiące piątego roku, po raz kolejny przebywał w poliklinice Gemelli z powodu ostrego zapalenia układu oddechowego i kaszlu wywołanego grypą. Do Watykanu wrócił już po dziesięciu dniach, ale dwa tygodnie później, dwudziestego czwartego lutego, znowu został zmuszony udać się do szpitala. Tam przeprowadzono mu zabieg tracheotomii, który polegał na rozcięciu tchawicy i umieszczeniu w niej rurki umożliwiającej dopływ powietrza do płuc. Gdy się wybudził z narkozy, zrozumiał, co naprawdę się z nim stało. Na skutek zabiegu nie mógł już mówić. Na migi poprosił o kartkę papieru i długopis. Napisał po polsku: co wyście mi zrobili? Ale totus tuus. Arcybiskup Mieczysław Mokrzycki, będący wtedy drugim sekretarzem papieża, po latach tak wspominał to wydarzenie. Na początku myślałem, że Ojciec Święty ma do nas żal, że obiecywaliśmy mu, że będzie mówił, a on teraz nie może mówić. Było mi bardzo przykro. Ale popatrzyłem na ten napis raz jeszcze i dopiero go zrozumiałem. Totus tuus wszystko mi wyjaśniło. Ojciec Święty jak zawsze ufał Panu Bogu i oddawał mu się cały.